Właśnie byłam nastawiona bardziej na tą część, którą yy, Grzesiek prowadził i mi się to bardzo podobało. Ja bym tak mogła analizować bardzo, <laughs> bardzo długo.
To, to jakby to, to, co, to, co żeśmy przerabiali yy, z Grześkiem, no to, to jest taki materiał, na który można sobie spokojnie go przetrawić jeszcze, nie? Kilka miesięcy i jakby to też daje inne spojrzenie na wszystkie inne nasze powiedzmy zachowania, na to, co będziemy robić.
Nie wiem, ja się czuję bliżej w naszej rodzinie, bliżej z Zuzą. Poznałem super ludzi, którzy mają takie, nie wiem, no bardzo taki inspirujący spojrzenie na świat, na to, co ważne.
Będziemy w sobie w stanie, my między sami, między sobą, w związku z tym, że jesteśmy tacy różni, dzięki temu, że wiemy o pewnych rzeczach, z jednej strony trochę może inaczej się komunikować, albo sobie nawet powiedzieć, słuchaj, słuchaj, bo
Z większym zrozumieniem do tego podejdziemy, będziemy wiedzieli, skąd się to bierze.
Było bardzo fajnie się spotkać przede wszystkim zarówno nam w gronie naszej rodziny, jak przede wszystkim z innymi rodzinami. Poznać zarówno jakieś nowe aspekty wychowawcze dzieci, wymienić się jakimś własnym doświadczeniem, wysłuchać nowych kierunków współpracy z dziećmi i wzajemnych relacji.
Dla mnie na pewno to, co tutaj dowiedziałem się, jest przede wszystkim inspiracją, żeby teraz szukać dalej, bo wiadomo, że to jest czasu za mało, ale właśnie to były takie fajne nasionka zasiane, które teraz trzeba rozwinąć.